Zanim wybije szesnasta na antenie czwórki jeszcze e, reportaż. Teresa Krasnodębska pracuje w Teatrze Wielkim w Operze Narodowej od lat siedemdziesiątych. Mowa oczywiście o bohaterce tegoż to reportażu. A Katarzyna Fortuna, czyli druga z bohaterek, ma dopiero kilkuletni staż. Obie panie są inspicjentkami operowymi. E, tego zawodu można się nauczyć wyłącznie na zasadzie mistrz-uczeń. Jak wygląda nauka i jak wyglądają relacje pomiędzy doświadczonym nauczycielem a młodym uczniem? O tym w reportażu Eweliny Karpacz-Oboładze Mistrz i uczeń.
Reportaż w czwórce.
Dobry wieczór Państwu. Za piętnaście minut rozpoczynamy próbę Don Carlo. Good evening, it's quarter to six. We'll start in fifteen minutes rehearsal. Don Carlo will be going step by step the whole performance. With the costume, of course. W niektórych momentach, jak słyszę Kasię mówiącą do mikrofonu, to tak jakbym sama siebie słyszała. Niektóre rzeczywiście sformułowania moje powtarza i jest mi bardzo w tym momencie miło. Mówię, tak, tak, dobrze, dobrze mówisz. <laughs> Jest taki specyficzny język teatralny. Każdy z nas też sobie w jakiś sposób wypracowuje swój własny sposób komunikowania się. Jeden mówi, proszę wyłączyć do połowy światła na widowni, a ja na przykład mówię do kolegów w kabinie oświetleniowej, proszę połóweczkę.
Na pewno przejęłam. Połóweczkę też mówię. Wczoraj akurat na spektaklu też koledzy się śmieli, mimo że już wszyscy znają to oczywiście.
Proszę Państwa, rozpoczynamy próbę. We'll just start with the rehearsal. Koledzy przy drzwiach za dekoracją, mam nadzieję, że jesteście wszyscy. Dobry wieczór. Dziękuję, dziękuję koledzy na ciągach. Dobry wieczór. Panie Krzysiu, gasimy widownię uprzejmie, proszę. Yes, maestro, stage is ready. Jak to napisał autor francuskiego słownika terminów teatralnych, pan Patrice Pavin, inspicjent jest bliskim pomocnikiem reżysera przedstawienia, odpowiedzialnym za organizacyjno-techniczną stronę przygotowywanego spektaklu, pozostając w cieniu. Inspicjent zapewnia dyskretnie inscenizacji świetność i wdzięk, za które zbiera pochwały reżyser. Jakby pani chciała zostać inspicjentem, to po pierwsze trzeba wiedzieć, czy potrafi pani czytać nuty, a po drugie, czy ma pani odporność psychiczną. No i potem już trzeba zacząć praktykować przy boku starszego kolegi. Można się nauczyć tylko i wyłącznie na zasadzie mistrz i uczeń.
Już w trakcie pracy na widowni jako bileterka podglądałam pracę inspicjenta i tak mi się wydawało, że Może kiedyś jakimś cudownym <laughs> sposobem mogłoby się tak stać, żebym ja również wykonywała tą pracę, natomiast to były absolutnie tylko rozmyślania w mojej głowie.
Pojawiła się skromna, cichutka blondyneczka, dziewuszenka taka, i pyta się, czy może postać przy pulpicie i posłuchać i popatrzeć. No oczywiście możesz postać, popatrzeć. Przychodziła, przychodziła bardzo regularnie. Za każdym razem jak była w teatrze w charakterze bileterki, to przychodziła na scenę i stała cichutko, o nic się w ogóle nie pytając, tylko obserwowała. Zaczęła zadawać pytania i rozmawiałyśmy na wszystkie tematy, o których powinien wiedzieć inspicjent. Najważniejsze jest nauczyć się techniki, opanować sprzęt, na którym się pracuje. No i to, to się stało dość szybko. Kasia wszystko skrupulatnie zapisywała, zrobiła sobie bardzo porządne notatki, a w trakcie już pracy wspólnej dopytywała się o resztę.
Uwaga na ósmy. Uwaga na krucyfiks.
System nauki wydaje się być bardzo prosty. To jest metoda tak naprawdę naśladowania, możliwie wiernego. Ja na początku starałam się nie robić absolutnie niczego indywidualnie. Nie realizowałam żadnych własnych pomysłów. Starałam się wiernie naśladować. Tym bardziej, że była taka okazja, ponieważ pierwsze trzy spektakle w Krainie Czarodziejskiego Fletu prowadziłyśmy razem. Teresa prowadziła premierę i chyba drugi spektakl. Ja prowadziłam trzeci pod jej okiem, a potem już na przemian było. Oczywiście miałam swoje nuty, swoje notatki, swoje uwagi, natomiast była to wierna kopia wyciągu Teresy i sposób też komunikowania się z zespołem, czy wydawania jakichś dyspozycji, czy poleceń był absolutnie kopią tego, co robiła Teresa.
Na początku, gdy Kasia zaczynała sama prowadzić przedstawienia na scenie kameralnej, ja siedziałam obok niej, byłam bardzo zestresowana. Oczywiście nie pokazywałam tego kompletnie, ale chyba bardziej od niej byłam wtedy zestresowana, bo wiedziałam, że nie mogę jej trzymać za rękę. Nie powinnam podpowiadać nic i nie podpowiadałam, ale w myślach cały czas pracowałam razem z nią.
Ja byłam bardzo przyzwyczajona do tego, że Teresa jest. Jak przyszedł czwarty spektakl, że już zostałam sama, to pamiętam, że jak szłam do teatru, przechodziłam przez dziedziniec, to pierwsze co zrobiłam, to zobaczyłam, czy stoi Teresy samochód. <laughs> Miałam taki odruch, jak przychodziłam na własny spektakl, jak tylko wchodziłam na dziedziniec, to patrzyłam, czy Teresa jest.
Często pracujemy razem, chociaż Kasia się wysforowuje coraz bardziej na pierwszy plan i bardzo dobrze. Moment ważny jest bardzo, kiedy uczeń Siada przy pierwszym pulpicie, a tak zwany mistrz zajmuje miejsce przy drugim pulpicie. Drugi inspicjent musi się słuchać pierwszego, jest absolutnie podporządkowany. Przypomniało mi się coś zabawnego. Kiedy pracowałyśmy razem nad Kopciuszkiem, Kasia prowadziła Kopciuszka, ja byłam drugim inspicjentem. Po przerwie nie został opuszczony żyrandol. I zaczął się już drugi akt, tego żyrandola nie ma. I ja nagle słyszę, jak kolega z kierownictwa sceny mówi: słuchaj, siwy, nie opuściliście żyrandola. I ja natychmiast w ułamku sekundy, nie czekając aż Kasia zareaguje, mówi: nie opuszczać go absolutnie, nikt tego nie zauważył, jak opuścicie, dopiero będzie wsypa, a i tak za chwilę zabiera się go do góry. I dopiero jak to powiedziałam, pomyślałam sobie, no wtrąciłaś się w kompetencje inspicjenta prowadzącego, ale nikt się nie odezwał już.
Teresa jest bardzo opanowaną osobą, a to jest jednak naprawdę podstawa w naszej pracy. Pierwsza premiera na scenie dużej, czyli Kurt Weill, to był ogromny stres. Ogromny. Nie mogłam jeść, nie mogłam spać. Tak, tak.
A to ja też nie mogę jeść ani spać, tylko pić. Ja jestem też zestresowana przed każdą premierą. Myślę, że każdy może być zestresowany, tylko ten, kto nie zdaje sobie sprawy z tego, co robi. Ale ważne jest to, żeby nie pokazać na zewnątrz tego stresu. A mnie się przypomina moment, kiedy ja miałam po raz pierwszy zaprosić artystów na scenę kameralną, na próbę i dziesięć razy wciskałam guzik włączający mikrofon i dziesięć razy nie wydobywał się ze mnie ani jeden dźwięk ze strachu na myśl, że słucha mnie cały teatr. Tak to jest.
Wydaje mi się, że najprzyjemniej jest po premierze. Wtedy są największe emocje. Oczywiście, jeżeli wszystko pójdzie dobrze i według planu, to całe ciśnienie z człowieka schodzi. I wtedy jest chyba najprzyjemniej, bo człowiek ma poczucie dobrze wykonanej pracy, w dodatku efekt był zadowalający, reżyser jest zadowolony i wtedy wydaje mi się, że inspicjent ma największą satysfakcję.
Panie Zbyszku, przesuwamy ścianę na prowadnicy. Kalina, it's five minutes.
Sprawia mi to przyjemność, jeżeli widzę, że koleżanka Katarzyna wzniosła się na wyższy stopień sztuki inspicjenckiej, jest ulubionym inspicjentem baletu narodowego. Znakomicie wykonuje swoją rolę. Dla mnie to jest wielka satysfakcja.
Przez drugie drzwi wychodzi teraz cały chór.
Reportaż Studia Dokumentu i reportażu Polskiego Radia.
Audycja powstała we współpracy z Ministerstwem Pracy i Polityki Społecznej i jest współfinansowana ze środków Rządowego Programu na Rzecz Aktywności Społecznej Osób Starszych na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące trzynastego.